Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Candy, witajcie bardzo serdecznie w Savage Lands, czyli kolejnej produkcji, sandboxowej produkcji na moim kanale, która to oprócz trybu jednoosobowego pozwala także bawić się w sieci, bo jest produkcją MMO, no ale może multiplayer sobie zostawimy tam czwarty czy piąty materiał, zobaczymy, jak to wygląda, a na razie zajmiemy się trybem pojedynczym, bo ja jeszcze w tą grę nie grałem, chcę zobaczyć w ogóle, jak ona wygląda, jak ona działa, a o co w niej chodzi? Chodzi o to, że jako bohater tej gry zostajemy przeniesieni do takiej fantastycznej krainy, w której to możemy napotkać różne potwory, jakieś dziwne stwory. Zobaczymy, jak to w sumie no i będzie wyglądać. No i głównym oczywiście standardowym założeniem sandboxowej produkcji jest przetrwanie, jest survival i zapraszam! Rozpocznijmy, bo jestem, kurczę, bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądać. Create new character. A to standardowo. Candy. Okej. Create new game. Stworzyła mi się gra, stworzył mi się plik zapisu. World info, name, delete, play. Generating new world. Tak? Kurczę. Chcę zobaczyć, jak to wszystko będzie się prezentować i zobaczymy moment, ja tu coś jeszcze muszę wyciągnąć, takie cudowne rzeczy. O, jesteśmy! Nie no. Tu widzę jakiś pasek życia, czy co to jest, zaraz dojdziemy do tego, co to jest, a na razie sobie zobaczmy świat. Jest stałe 60 parę klatek, więc całkiem spoko. Jakoś komputer wyrabia. Może. Ciekawe, czy w morzu coś, albo nie, dobra, może sobie na razie darujemy. Pójdźmy w świat. A na przykład to? Mogę coś tu zebrać? Widzę, że ta moja postać to jakby czasem jest po prostu bagowana na jakimś kamieniu czy na czymś. Nie wiem. Flint. Zebrałem coś. Ej, gdzie jest inventory? Click J to view your journal and review your survival checklist. Okej, bam. Basic survival tasks. Collect flint to mam. Sticks, dobra, stone, kamień. Ciekawe, gdzie ja to pozbieram wszystko. Na razie nie mam pojęcia, ale muszę pozbierać różne rzeczy. Co tu mamy jeszcze w tych zakładkach? Menu craftingu bardzo podobne do tego z The Forest. Nawet tu <laughs> Campfire. Pick RS, ok, troszkę dalej. Jakie rzeczy? Tylko tyle? Aha, to tylko w tej zakładce. Dobra, żeby stworzyć sobie chatkę, muszę mieć aż tyle tych itemków. Co to jest? Jakaś chata wielka albo kościół. A tu co? Linto, to jest do kimania. Wróć. Na razie się chyba tym nie będziemy zajmować. Zobaczmy to. Coming soon. Tak, coming soon. Tu dużo rzeczy jest niedostępnych, bo jak dobrze widzicie, to jest to wersja Early Access Build dostępna na Steam za chyba 13 euro. Tyle tak to mi się wydaje. I jest ona w fazie budowy. Jest to no, wersja w trybie wczesnego dostępu, tak? Więc nie możemy tutaj liczyć na to, że jest dopracowana w każdym elemencie. No i niektórych rzeczy po prostu brakuje. Czemu ja mam wszystko zablokowane? Jakieś ubranka, czy wdzianka, czy coś. Jak mój bohater w ogóle wygląda? To jest mega ciekawe. O! Basic bandage. Okej, proste bandaże, tylko po co mi one w tym momencie? Raczej nie. J wyłączmy. Zobaczmy jeszcze w ogóle K-config. Co my tu mamy? Na wsadzie chodzę, jump, action, E, ok, sprint, slow walk, attack, block. Mogę blokować, dobra. Fajnie, to nie jest Stranded Deep, że nikt nic mnie nie atakuje. Tutaj są potwory i stwory. Inventory, journal, to byliśmy, crafting na K, drop item na G. Alpha, X, chat, toggle, HUD, push to talk. Dobra. Drop item, crafting. Ja się tylko zastanawiam, jak działa tryb multiplayer. Czy my z graczami współpracujemy i razem wspólnie próbujemy przetrwać, czy się zapierdalamy nawzajem. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, K. Uuu. Uuu, crude. Hachtet. Mogę to, nie mogę tego wytworzyć, nic nie mam. Basic bandage. Mogę wytworzyć proste bandaże. Stwórzmy sobie. Przynajmniej jeden, ok. Jakby coś mnie miało zaatakować. Widzę, że mamy jabłko. Mamy jakieś chyba mięso, tak. To jest cebulka True Nuts. Nie wiem, co to jest True Nuts. I mamy siekierę, dajcie siekierę, a to? Aha, to jest ten dodatkowy slot tutaj, do którego możemy coś pakować. Tak jakby, no nie wiem, plecak, torba podręczna, coś takiego, tak mi się wydaje, bo jeśli na to najadę, to to się świeci i to jest tutaj dostępne. Podejrzewam, że też więcej takich toreb możemy wykonać i wtedy nam się powiększy pojemność całego no, plecaka, całego inventory. Zobaczymy. Na razie kompletnie nie wiem, jak to działa i jeszcze G, coś zrobiłem, chyba drop item. Nie chcę tego wyrzucić, chcę to zebrać. I jeszcze chcę zobaczyć, bo się nie przyjrzałem, inventory na I. Tak wygląda moja postać, okej. Co tu mamy? Życie, głód, cold, zimno. Aha, ja tu mogę zamarznąć. To ubierz buty, kurwa. Damage, no kurczę, no raczej nie mam żadnej, mam siekierę albo coś, mam siekierę, zobaczymy. Bleeding, krwawienie, starving, co to jest starving? Głodujący chyba, nie? Głód czy coś. Poison, otruty, diseased, chory. Tak mi się wydaje.
No to raczej nie chcę tego otrzymywać. No i co? Niebieski pasek. Niebieski pasek to jest chyba zimno, tak mi się wydaje. Dobra, never mind. Przejdźmy do tej siekiery. Zbierzmy ją. Ok. I sprawdźmy, czy tutaj coś w ogóle żyje na tym świecie. O, coś znalazłem. Wood block. A ścinanie drzew, jak wygląda tak dokładnie? Pokażcie mi. Cyk. Okej, czy one się przewrócą i od razu z nich to jakby stworzą się, nie na mnie, stworzą się jakieś belki, deski czy coś takiego? Czy to trzeba... To trzeba ściąć. Wood stick, okej. O, w taki sposób. Wood stick jakiś zebrałem, wood block. Tutaj też widzę, że coś leży. Co to jest? Frost fern. Czy to można zjeść? Raczej wątpię. Jakiś niebieski kamień. Okej. Nie no, wiecie co? Idźmy sobie w głąb lądu, bo to mnie jakby w tym momencie najbardziej ciekawi. Jestem mega, mega, mega zainteresowany, jak tutaj to będzie wyglądać. Troszkę tak jakby brakuje mi tego, by no, wszystkie elementy otoczenia wczytywały się już wcześniej, a nie, że kamień mi wyskakuje pod nogami. No aczkolwiek dobra, ja nic nie mówię, nie możemy od tego wymagać zbyt dużo na razie. To jest Early Access wersja 0 z 0.25, tak mi się wydaje, z tego co był ostatni update. <clears throat> Gra dostępna od wczoraj, czyli od 5 marca. Tak w ogóle w wersji właśnie wczesnego dostępu. Idziemy przed siebie. Naprawdę tych bel bym musiał nazbierać mega dużo, żeby w ogóle w jakikolwiek sposób coś wybudować, czyli aż 60. Czy one się grupują? Ej, dlaczego ich nie możemy pogrupować? Ale są abo. Dobra, idziemy. Z nadzieją, ja wiem, że tutaj jakieś wioski można znaleźć, jakieś smoki, kościotrupy tu wyskoczą. Oczywiście <clears throat> najwięcej tej chały wychodzi nocą, tak? I do tej nocy chciałbym się jak najlepiej oczywiście przygotować, już pomijając fakt, że wtedy jeszcze nastaje totalne zimno. Czy wy tam widzicie chatę? I jeszcze jakiegoś Tu są zwierzaki, chodźcie. To jest wilk, ciekawe, czy to jest mądre. O fuck. No, nie atakuj mnie. Albo ja cię zaatakuję. Okej, już widzę, że mi zabrał troszkę życia. 87. Mam nadzieję, że zginiesz. No taką siekierą to powinno boleć. Jest! Ale się rozkraczył. Oh, that ass. <laughs> Look. <laughs> Co my tu zebraliśmy?
Ej, kolejny. Spadaj. Fajnie, nie muszę naciskać, tylko trzymając to od razu to jakby zadajemy mu obrażenia. Okej, wiecie co? Na razie to drewno mi nie jest potrzebne, chyba wypierdzielę go. Pozbieramy coś stąd. Meat. Mogę zjeść to? Sprawdźmy, czy na przykład jeśli zjem to mięso od... Wsuwaj go! Bleeding! Jakie krwawienie? Aha, krwawienie, to sobie użyjemy bandaż. Obandażuj się. Jest już nie krwawie. Fajnie. To i to. Zobaczmy, czy mogę coś... Zaraz pójdziemy do tych chatek, ale najpierw K. Czy mogę wytworzyć jakiś... O, tu się powiększyło, masakra. Dim Torch. Mogę wytworzyć pochodnie. Mogę wytworzyć basic torch, zwykły jakiś dim torch, a to czym to się różni? Wood stick, ok. Frost. Frost Fern Bandage. Sinew. Small pouch. Potrzebuję dwa razy sinew jeszcze. Sinew, a z czego pozyskujemy sinew? Ze skór. A skóry? Skóry prawdopodobnie z tych wilków, czy nie wiem, skąd ja dorwałem skórę. Mam skórę w ogóle? Mam jedną, to jest prawdopodobnie z wilka właśnie ją dorwałem. Tu jeszcze mamy Crude Hatchet, Crude Spade Club. Fajne. Przygotowujecie mnie na wojnę. Tutaj naprawdę może być ciężko, jeśli chodzi o wszelakie potwory. Bo jeśli jestem... Takie siekiery tu mi pokazują. Jakiś miecz, okej, na razie... O! Kamień, a stone sword. Muszę znaleźć kamień, patyki i to sinew. To sinew wypada z... A zobaczcie też, ciekawa rzecz. Niektóre rzeczy możemy kolekcjonować razem, a takich bel na przykład nie możemy. A na przykład wytwarzając... O, gdzie to tutaj było? Wood stick. Sticky też możemy jakby razem spakować, więc spoko. Dobra, tu przy tych typkach już nic nie ma. Idziemy do tych chat. Gdzie one były? Gdzieś w górę. Z tego, co ja widziałem. Tam jest, okej. A jeszcze tutaj widziałem jakąś sarnę, czy co to było za zwierzę? Na pewno to nie był wilk, tylko coś większego. Jakiś jeleń, sarnia, nie wiem. Ha, wioska, super. Zaraz tam pójdziemy. Tylko o, tam jest też, widzę. Tam, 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 tam. Chodź tu. Widzę, ciekawe, czy ta wioska jest... A ta wieża, what the fuck? Co to jest? Pójdziemy tam, ale jeszcze nie teraz.
Jest tu ktoś? Jest tu Oj, tutaj się pali coś, okej. Prawdopodobnie... Moment, najpierw... Kościak! O fuck. Nie chcę go, nie chcę tak jakby z nim zadzierać. Nawet sarna się go zabała. Force... Okej. Jakieś inne bajery to mi jest potrzebne do craftowania. Ciekawe, czy go ubiję. Jak myślicie? I też w ogóle pomijając fakt, nie no, na razie sobie darujmy. Są jakieś jabłka. Strasznie szybko tracę po prostu, no, jakby nasycenie i strasznie szybko, no, kurczę, nasila się głód. Dajmy to tutaj patyczki. Co to jest? Frost berries. Okej, to zjemy. Cały czas patrzę na tego kościaka, żeby czasem tutaj nie przyszedł. Dobra, zjedliśmy i widzę, że się dużo rzeczy odnowiło. Jeszcze to. Okej, tylko że to niebieskie to jest zimno, tak? Jak wejdę do chaty, to jest cieplej. Albo weźmy, stwórzmy sobie, wiecie co? Tak, jak wejdę do chaty, to zobaczcie, to się tak jakby podwyższa. Stwórzmy sobie... Moment, jeszcze tego nie ogarniam do końca, ale stwórzmy sobie Dim Torch. O właśnie. I ciekawe, czy teraz... Ciekawe, czy teraz będzie cieplej. I też tu widzę ogień, znaczy palenisko. Mogę go w jakikolwiek sposób podpalić? Nie chcę jeść tego, tylko chcę podpalić ogień tym torchem. Lewą ręką. Nie da rady. To jest smok. To jest smok. No bez przesady. I on czuwa tutaj nad tą wioską, podejrzewam. Wiecie co? Fajniej było, ale na plaży. Tam raczej nie było smoków i tam było stosunkowo bezpiecznie. Co to jest? Animal Bone. Człowieka tam trzymali w tej klatce. Czy coś tu mogę zebrać? Raczej nie. Fajnie chodzić z tą pochodnią, z tego względu, że to jakby zimno mi nie doskwiera aż tak i aż tak to wszystko się nie... Tak szybko nie wiecie. Aha, nie mam miejsca, okej. To sobie stwórzmy. Co potrzebuję do tego plecaku nowego? Sinew i to ja niestety, ale muszę atakować chyba zwierzaczki. Zwierzaczki, bo skórę pozyskuję tylko i wyłącznie od nich. Dobra, to niech tutaj zostanie. Na razie. A podpalenie tego?
Nie, to nic nie daje. Okej. Jest i woodlog. Woodlog możemy przerobić na woodstick. Niestety nie posiadam aż tyle. Stone. Niepotrzebny mi jesteś teraz, bo zróbmy sobie tutaj taki tymczasowy magazyn właśnie. I teraz stick craft, ok. K, J. Mogę to stworzyć, tak. Tutaj kilka rzeczy już widzę, że wykonałem. Coming soon, wróć. A tutaj chatka. Campfire, okej, tylko że campfire tam jest, ale jak go potem podpalić? A takich itemków trochę muszę tego nazbierać. A właśnie, mogę to gdzieś dać i muszę zbierać, tak jak w The Forest to działa i w tym momencie raczej mi to nie odpowiada. Nie chcę tego robić, bo wiecie, tego noszenia mogło być naprawdę bardzo, bardzo dużo. A na razie sobie jeszcze tutaj przepracujemy troszkę i zobaczymy. O, Crude Hatchet, to jest that same. Cały czas szukam tego kościotrupa, który gdzieś tutaj był. O, a to co to jest? Crude Spike Club. To może być stosunkowo lepsze. Czy tylko mi nie uśmiecha się iść tam? Ja myślałem, że to jest zwykła wieża. Tam jest kurwa smok. To nie jest zwykła wieża. I też zastanawiam się, czy na przykład można by było przeżyć Frostberry, czy można byłoby przeżyć... Fajnie, pochodnia mi padła. Możesz ją teraz wyrzucić, bo mi jest niepotrzebna, szczerze ci powiem. Sword cooked, ok. Wróćmy sobie. J. Nie J, tylko I. Burn it out. Możesz to wyrzucić? Vicinity. Vicinity. Poszła chyba, tak mi się wydaje. Okej. Tutaj jest, ale nie chcę jej użyć teraz. Tutaj widzę, przechodzą jeszcze gałęzie. Co tu takiego ciekawego możemy znaleźć? Bardzo chętnie <clears throat> wytworzyłbym faktycznie ten pojemnik, ale z tego no musimy pokonać wilki, musimy znaleźć więcej wilków. Czy to coś znaczy? O! Nie denerwuj smoka, bo sobie poleciał i może niechcący, ale przyfrunąć tutaj. <clears throat> I to było niefajne. Tutaj widzę skórę, można ją wziąć? Nie. Fail. Dlaczego? To Widzę sarenkę. Jest i sarenka. Dobra, ja bym ogólnie proponował pilnować się tej wioski, z tego względu, że jak nastanie noc, a nie wiem, kiedy to się stanie. Wy się mnie nie boicie? Nie uciekaj przede mną! Chodź tutaj! Chodź do mnie. Chodź, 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 chodź. Nie uciekaj. Chcecie... Patrzcie, jak ucieka. Mam nadzieję, że się zatrzymie zaraz. O, zatrzymała się, okej. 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 Musimy ją zabić, bo potrzebujemy mięso, jakieś inne. Patrzcie, teraz się nas nie boi, a to dziwne. Jest. Padła. Co takiego fajnego? Jest i skóra. Czy skóry możemy... A gdzie ja... Tu jest. Nie możemy skór gromadzić razem. No, ale fajnie. <clears throat> Tego też nie. To coś, co mi może być niepotrzebne. Albo z tego coś wytworzę. Albo zjedzmy jabłka. Wtedy będę miał miejsce. Tylko że mam... Ale to jest duże ta skóra! Wiecie co? Ja mam pomysł, by gromadzić te rzeczy w chacie teraz. Pogromadzimy je tutaj, nie wiem, w którejś z tych chatek i <clears throat> tam stworzymy sobie kolejny większy plecak po to, by no, standardowo gromadzić no, więcej rzeczy, tak? Chatka z drzwiami to bym bardziej preferował. Może ta chatka tutaj jest blisko jeszcze tego tworzenia i też chciałbym się dowiedzieć, jak kurczę rozpalić ogień i to by było fajne, naprawdę. Czy tu cały czas jest ten kościotrup? Co to jest za kubka? Słuchajcie, tutaj sobie będziemy gromadzić wszystko. Także inventory, to tutaj, o właśnie, to też tutaj, te dwie tutaj, to tutaj, to. Z tego stworzymy bandaż, to tutaj, to musi niestety zostać, to tutaj, crude 1 tutaj, to może zostać. O właśnie, uuu, jakie fajne itemki. To musi boleć. Dobra, niech to, ale niech mi to nie ucieka. Ciekawe, czy to przez tą chatę przeleci. Ej, zatrzymuj się. Tak, dobra, zatrzymało się. <laughs> Wszystko zamknął oczywiście, żeby nikt po prostu tutaj jest, no nie grzebał mi w tym, tak? Te kościaki też, żeby mi tego nie rozniosły. No i słuchajcie, bardzo fajnie się zapowiada, dość ciekawie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Postaramy się stworzyć ten no, większy plecak, tak? I postaramy się także...
Może nie wiem, czy pójść tam do tego smoka, bo szczerze wam powiem, że mi to troszkę nie odpowiada. Chciałbym raczej no, najpierw jakiś hełm, później strój, też lepszy miecz stworzyć. Pokombinujemy coś nad tym mieczem, nad tym większym bagażem. Na pewno zabijemy dużo zwierząt i w dodatku, jeszcze nie chcę nic mówić, ale prawdopodobnie zbliża się noc, więc jak rozpalić ogień, naprawdę okazałaby się to przydatna informacja i muszę tego poszukać, bo na razie nie wiem. Zobaczymy. A tymczasem trzymajcie się gorąco, cześć, na razie, pa!